Dobra, chodźcie, no to film nagrać. Witamy serdecznie, przyszliśmy do na- nagrania.
Dobrze, dobrze, zapraszam, usiądź.
Dobra, to chodź tu usiądziemy. Proszę pana, ja mam, proszę pana, ja widzę wszystko z moich kolan.
Shop tam też usiądź. Usiądź. Dziewczynko.
To jest moja żona, ma dwadzieścia jeden lat. Ja też.
Kobieta. Jaki masz problem?
On mi kazał tu przyjść.
Ale chodzi o to.
I to jest, i to jest problemem.
Tak, chodzi o to.
Dobra, kto pytał?
Ja!
Teraz pan.
Ja mam, proszę pana, chcę wytłumaczyć panu, dlaczego tu jestem. <laughs> Ale pan ma fajną buzię.
Nie mam zębów. A proszę usiąść.
No chodzi o to, przyszliśmy, ona kupiła mi chleb. Gdyby nic, chciałem bułki. No dobra, mówię, spoko, zjem chleb. Czemu pan płacze?
A nic, kontynuuj.
No kupiłem, kupiła chleb, jemy chleb. W środku pleśniałem, mówię, o ty gnido. Kupiła ona. Nie wiem, taki był na przecenie za siedemdziesiąt groszy, trzy kilo chleba. A ja mówię, no, nienormalna jesteś, mieliśmy oszczędzać, ale nie aż tak. Mamy tylko trzydzieści, trzydzieści trzy, trzysta trzydzieści trzy tysiące na koncie długów. Damy radę spłacać, bo spłacamy dwa tysiące, mamy na życie tysiąc niecałe. Mówi, no, no, dobrze, przepraszam, ły, ły, ły. No i no i przyszedłem tu, bo ja chcę, żeby pan mi kupił, oddał mi siedemdziesiąt groszy, ona mi zabrała i nie ma pieniędzy. I chcemy, żeby nam po prostu ludzie, y, zrobimy zrzutkę, y, zrzutka kropka p l, siedemdziesiąt groszy, pan wpłaci i wszyscy będziemy kwita.
Roz, rozumiem wasze y, problemy. Tak, y, jakim jest twoim...
I lubię jeszcze, lubię masło. I margarynę nie lubię.
Pani, pani blondynko, y, jaki jest pani problem?
Taki sam, tylko że ona kupiła.
Niebieskie oczy ma.
Sam problem jak mój, tylko ona ten chleb kupiła, a ja jej go jadłem.
A, ta, ta, to prawda?
To, to.
Proszę pana, mam problem.
Słucham, o, właśnie, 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 problem szopa. No, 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 dawaj.
Na pewno mogę powiedzieć.
Kto pytał?
Jak do tego doszło, nie wiem.
Mam czerwone grudki w moim <laughs> czarnym kale.
Jak do tego doszło.
E. A to to już nie do mnie, nie do mnie.
Powiem panu, jak to zrobić. Naprawić.
Five minutes later.
<laughs> Dobra, pro, proszę usiąść, proszę usiąść. Y, ja chciałem tylko powiedzieć, że pan ma bardzo ładną żonę, znaczy szop jest bardzo pospolity. Dobrze, to, poczekajcie chwilę. Musiałem kichnąć.
Żono moja, już wiem, jak chcę, żebyś wyglądała.
Żona moja, serce moje,
Serce moje. Dobra,
Shop.
do szaleństwa,
Proszę pana, moje, mo,
zamknij, pan też niech
do
nie, proszę pana,
się zamknie. Pan niech się zamknie i mnie
wieczora,
wie,
słucha.
żona moja.
wie pan, że moje długi są wszystko przez to, że jej dałem trzysta tysięcy i tak będziesz wyglądać, okej?
Niech Przyszedł tu pan na podcast, a nie... Przyszedł tu pan na podcast, a nie do modelingu kobiety perfekcyjnej. Jak chce pan modeling pe kobiety perfekcyjnej, to proszę się udać do spiżarni tam.
Nie, ja, proszę pan sobie grać. W...
Pork chop, pork chop.
Chodź pan, chodź pan, ja pogadam. Proszę nie wchodzić, proszę iść tam coś porobić innego. Chciałem tylko powiedzieć, że pan ma naprawdę bardzo ładną żonę.
Za ile by pan ją odsprzedał?
No wiem. osiemset milionów.
Nie no, tak w skali to stu tysięcy.
No, nie sprzedałbym jej, bo to jest człowiek.
Bo wie pan, jest prawie ideałem. Byłaby żabą, by kumkała bardzo ładnie.
Nie, proszę pana, ee,
Nie brałbym. Sos pomidorowy się liczy tutaj, panie.
proszę pana, ja jej nie sprzedam, bo to jest człowiek, yy, ona jest moją żoną. Więcej, więcej pierścionek, który jej dałem, jest warty niż jej życie. A jej życie, no dobra, nie no, żartuję oczywiście. To jest moja żona, ja ją kocham, proszę pana. Ja czasem jestem dla niej niemiły, ale w głębi duszy ją kocham.
Kochasz mnie?
Nie, proszę pana, w tym momencie
Tak, kocham cię, wyjdę za ciebie.
<laughs> Kur... Dobra, zapraszam tutaj jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ale proszę usiąść tutaj na tej sofie, tam, tu, no tak, tu, tutaj na tej sofie. No proszę usiąść, panie, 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 panie tutaj, proszę.
Teleporada Marcin.
A teraz proszę, proszę mnie wysłuchać, bo shop, możesz się przesunąć jeden w lewo?
Jeden w lewo, nie mam.
Idź w lewo, nic.
low kicka ci w tym momencie walę, jeb!
Nie.
Dobrze, przyszliśmy tutaj, już byliśmy tutaj, teraz pani opowie, jak pani się żyje z mężem, który ma dwubiegunowość.
Dobrze, super jest.
Jest dobrze, super. Y, bardzo się kochamy.
I lubisz mnie dotykać. Tak, tak, powiedz tak. Bo ci pobiję.
Ja przepraszam tutaj bardzo, ale pan jakoś, nie wiem, <laughs> nie wiem, pan się zapomniał, czy co?
Y o! To ten Hindus, co tu rok temu był!
Dzień dobry, jam pari bambari po pom po puru pom.
Ale to, proszę pana, kiedy to było w tam... Nie, to nie rok temu. To pół roku temu!
Pam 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 puri pom pom pom.
Zamknij pan mordę. On mówi, on mówi po patafiańsku, to jest język hinduski.
Pa por pom.
Nie.
No, no, ja pri posz po pom pri pom.
On mówi, że pripą.
Proszę pana, ja skaczę waląc w biurko.
On mówi, że pana żona jest wykwintna i że,
Pom pom pri pom pom pri pom pom pom.
i że pachnie jak indy...
Dobra.
Pom pori pom pom pa pi po por pom.
I się odzywaj w roznej. Dobra, proszę, proszę, panie Hindus, proszę iść.
Pari pa.
Proszę, proszę iść na chwilę.
I pa!
Proszę iść. Ja tutaj zabawię panów. Państwa zabawię.
Przysięgasz, że tak będziesz wyglądać?
Dobrze, ja, ja tu przyszedłem, ja tu przyszedłem na żarty. Co mówi kura do kury?
Tego to ja nie wiem.
O, wrócił z toalety nasz ulubiony.
Nie! Wysiadasz stąd, żono moja kochana. Siadamy tu. On ma ze dwóch, czy co on ma?
Na wodogłowie chyba.
Żono moja, idziemy stąd, obraził mnie. Wykupuję ten dom. Jutro pan zostaniesz wywalony stąd. Żono moja, idziemy. Mogę sobie kupię, kupię sobie trzy takie rzeczy.
To pana ręka.
Kupię, mam w pana, mam w Santander Bank Polski, P K O, mBank. Wie pan, jak to jest.